To mogło się wydarzyć. O starym teatrze wiedziały już tylko zwinne jaskółki, które budowały gniazda w otwartych pyskach złowrogich gargulców. Już dawno ze świątyni Melpomeny wyprowadzili się aktorzy, reżyserzy, suflerzy. Na wielkiej scenie tylko echo powtarzało dawne kwestie, przy których niegdyś bawiono się i wzruszano. W starym teatrze zostało tylko jedno serce. Jego czułość i tkliwość nie pozwalały na to, aby porzucić teatr lalek. W garderobie, dawniej zwanej gotowalnią, nie pachniało piwniczną wilgocią. Nic z tych rzeczy, nic a nic. W środku pachniało świeżo zaparzoną kawą z imbirem i goździkami. No i właśnie, dlaczego świeżo zaparzoną kawą? W miejscu, w którym można byłoby spotkać mleczne duchy minionych epok. Uwagę przykuwały regały z równo ułożonymi lalkami. Wszystkie miały lśniące włosy i kolorowe ubrania. Na skórzanej, jaskrawo-zielonej kanapie siedziała starsza kobieta o imieniu Idalia. Na jej twarzy widać było zarys minionych lat. Starsza pani miała niegdyś dużą, szczęśliwą rodzinę. Mieszkali wspólnie w uroczym zakątku. Pewnego razu przydarzyła się dziewczynie miłość. Przy boku kochanego Gustawa spełniała swoje marzenia. Wszystko układało się tak, jak zaplanowali. Idalia stwarzała lalki, które traktowała jak swoje dzieci. Gustaw z kolei objął posadę dyrektora teatru.
W szczęściu dożyli jesieni życia. Planowali odejść wspólnie, ponieważ żadne z nich nie wyobrażało sobie życia bez drugiego. Niestety, Gustaw niespodziewanie zmarł. Świat Idalii w jednej chwili prysł jak bańka mydlana. Pewnego wiosennego dnia, gdy Idalia siedziała na tarasie i popijała swoją poranną kawę, poczuła powiew ciepłego, kojącego wiatru. Zmrużyła oczy i poczuła błogość, która leniwie rozlała się po jej ciele. Przez tę chwilę uświadomiła sobie, że kocha swój teatr i kocha swoje lalki. Przekonała się, jak bardzo boli strata bliskiej osoby. Nie chciała, aby lalki czuły tę samą pustkę w sercu. Dość tego, wracam do życia, powiedziała do siebie Idalia. Nie dokończywszy kawy, pobiegła do teatru. Stając w jego progu powiedziała: To jest miejsce, które kocham. Zrobię wszystko, aby w tym teatrze wspomnienie o Gustawie było wieczne. Starsza pani nie przychodziła już kilka godzin. Kilka godzin zamieniło się w kilka dni, a kilka dni w długie, pełne tęsknoty tygodnie. Gdzie jest nasza Idalia? Zapytał zmartwiony Amir. Już tak długo jej nie ma. Westchnęła pchła szachrajka. A może zniknęła? Zastanawiał się król Maciuś I. Co się stało? Zapytał rozespany Angelo. Pani Idalia zniknęła, krzyknęli wszyscy chórem. Może po prostu o nas zapomniała? Zastanawiał się Amir. Ona nigdy o nas nie zapomina, wykrzyknęła z wyrzutem w głosie Berenika. Z pewnością za chwilę przyjdzie. Poczekajmy jeszcze i nie traćmy nadziei.
Wszystkie lalki, nie mogąc sobie poradzić z tęsknotą, wspominały ciepłe i pełne serdeczności dłonie starszej pani Idalii. Rozpamiętywały magiczny zapach jej jaśminowych perfum, ale starsza pani nie udała się w żadną, ani długą, ani też krótką podróż. Nie zapomniała też o swoich lalkach. Idalia któregoś dnia umarła na starość. Stało się to z nadmiaru lat i wystarczającej ilości przeżyć. Pozostawiła po sobie 3 jedwabne szale, które pasowały do starych kabrioletów. Zostawiła całą puszkę brazylijskiej kawy rudego kota Cynamonka, niedokończony list do kuzynki Wandzi. Zostawiła też stary teatr, scenę z echem i garderobę z ukochanymi lalkami, które właściwie nie wiedziały, co się stało. Pewnego dnia przed teatr podjechał wóz zaprzężony w karego konia. Siedział w nim Wasyl Papusza. Mężczyzna sprzedawał po całym świecie patelnie, zaczarowane skrzypce, karty, które zapewniały wygraną, złote jajka, jedwabie, szklane kule i czarne jak noc koty, które spełniały 7 życzeń. Wasyl miał na sobie czarny płaszcz, który sięgał mu aż po same kostki. A aksamitne zielone spodnie, do których przyczepione były dzwoneczki, nigdy się nie niszczyły. Sumiaste wąsy i staromodne bokobrody dodawały mu powagi. Oczy Wasyla widziały bardzo wiele. Patrzyły na zło i dobro, piękno i brzydotę. Ludzie mówili, że Papusza widzi wszystko. Pewnego dnia Wasyl Papusza otrzymał list.
Drogi Wasylu Papuszo, w garderobie teatru odnajdziesz lalki. Zaopiekuj się nimi. Oddaj je w najczulsze ręce tylko tych ludzi, którzy będą w stanie przywołać je do życia. Każda lalka stworzona jest z innej historii. W świecie odnajdziesz wiele osób, których dobre serca potrafią zdziałać cuda. Idalia. PS. Za twoją fatygę i pracę zostawiłam na stoliku sakiewkę z sowitym wynagrodzeniem. Pierwszym miejscem, do którego zawitał, był teatr Bania Luka. Wasyl podniósł dwa pudełka i podszedł z nimi do drzwi. Otworzyła młoda kobieta. Dzień dobry, powiedziała słodkim głosem. Pan przywiózł lalki, prawda? Tak, odpowiedział Wasyl swoim niskim głosem. Proszę, oto one. Kobieta wzięła dwa pudełka, skinęła głową, uśmiechając się. Bardzo dziękujemy, odpowiedziała, po czym, gdy już chciała zamknąć drzwi, Papusza szybko powiedział: tylko opiekuj się nimi, potrzebują dużo czułości. Oczywiście będę, odpowiedziała. Wasyl wsiadł do swojego wozu i ruszył w dalszą drogę. O, to pan miał przywieźć te kukły? Zapytał ochrypłym głosem mężczyzna. Kukły? Odpowiedział Wasyl urażony. To są niezwykłe lalki. Ale tak, ma pan rację, to ja miałem je dostarczyć. Nazywam się Wasyl Papusza. Jak zwał, tak zwał. Daj mi je pan w końcu i zejdź mi z oczu. Nie mam za wiele czasu, krzyknął i zaczął wyrywać Wasylowi rączkę od metalowego wózka. Stop! Nie tak prędko! Krzyknął poruszony Papusza. Musi mi pan najpierw obiecać, że się nimi zajmie. Zajmie tak, jak należy. Daj pan już spokój, nie będę zajmował się jakimiś szmaciankami. Bez darowanego słowa nie oddam ich panu, mówił Wasyl. Obiecałem dostarczyć je w dobre ręce.
Ja się nimi zaopiekuję. Papusza usłyszał za swoimi plecami słodki głosik. Była to mała dziewczynka. Oj, Sonia, zwrócił się do niej mężczyzna. Mówiłem ci, żebyś nie przeszkadzała mi w pracy. To tylko kukły przeznaczone do naszego kolejnego przedstawienia. Wasyl popatrzył na dziecko, pochylił się nad nim i zapytał: obiecujesz o nie dbać? Obiecuję, odpowiedziała dziewczynka. Na polnej drodze w porannej mgle zobaczył dziewczynę. Miała długie włosy w kolorze złotego zboża. Proszę pana, sprzedaje pan te lalki? Zapytała, trzymając w dłoniach drewniane pudełko, które wypadło z wozu. Nie, rozwożę je do dobrych ludzi, odpowiedział, przyglądając się bacznie nieznajomej. Coś sprawiło, że musiałam wyjść z domu i przyjść tutaj. Może to nie jest przypadek, powiedziała. Wasyl wiedział, że nic nie dzieje się bez powodu. Pojawienie się dziewczyny w szczerym polu i pudełko z lalkami, które trafiło w jej ręce, to musiał być znak. Wyglądasz dość młodo, powiedział Wasyl. Po pierwsze, wiek to tylko liczba, odpowiedziała zuchwale dziewczyna. Tak mówisz? To ile właściwie masz lat i jak masz na imię? Mam na imię Angelika i mam 17 lat. Czy mogę zabrać to pudełko? No cóż, dalej nie jestem przekonany. Po co ci te lalki? Może kiedyś zaniosę je do prawdziwego teatru, a teraz przydadzą się w mojej grupie teatralnej. A jak nazywa się miasteczko, w którym tworzycie? To Głuchołazy. Niektórzy mówią, że leżą one na końcu świata. Jeśli będziesz się nimi opiekowała? Oczywiście, że będę. Bardzo panu dziękuję.
Miasto, do którego wjechał, nie było ani za duże, ani za małe. Budynek teatru w tej miejscowości niczym nie zaskakiwał. Wasyl zabrał ostatnie pudełko, po czym zapukał do drzwi. Otworzyła je starsza kobieta. O, przywiózł pan laleczki, tak? Zapytała. Tak, przywiozłem, odpowiedział papusza. Patrząc na starszą panią, pomyślał z ulgą, że lalki będą miały dobry dom. Kobieta zdawała się czytać w jego myślach. Uśmiechnęła się i powiedziała: Oczywiście czekają tu na nie wszelkie wygody. Po upływie kilku miesięcy, porządkując swój wóz, znalazł drewnianą skrzynkę. A to co do licha! Zaklął pod nosem. Otworzył pudełko, zobaczył w nim lalkę. Miała na sobie szytą na miarę tiulową sukienkę, ciemnopurpurowe pantofelki oraz złotą koronę na głowie. W tym momencie przypomniał sobie ostatni adres, na który zabrakło mu lalek. A jednak, pomyślał, wszystko było dokładnie wyliczone. No cóż, lepiej późno niż wcale. Chodź, księżniczko, zawiozę cię do domu. To ja. Wasyl nie mógł uwierzyć własnym oczom. Znał ją. Pan przyszedł z lalką. Wiem, że to wyjątkowa lalka, mówiła Angelika, uśmiechając się. Czy mam pana zapewniać, że będzie jej u mnie dobrze? Raz to zrobiłaś, już więcej nie ma sensu. Uśmiechnął się, po czym wręczył jej pudełko. Dziękuję, odpowiedziała wzruszonym głosem. Oswajam lalki ze sobą i jestem dla nich bardzo czuła. Bądź dla nich tak dobra jak Idalia. Pokochają cię i zagrają dla ciebie najpiękniejsze role. Poza tym, zaczął po chwili niepewnym głosem, Poza tym, przerwała mu dziewczyna, no cóż, pokazałaś mi, że w każdym wieku można wiele osiągnąć i udowodniłaś swoje słowa. Pamiętasz jakie? Tak, pamiętam. Wiek to tylko liczba. Doskonale wiem, mówił Wasyl Papusza, że nie można lekceważyć słów marzycieli. To właśnie oni zmieniają świat na lepsze. Tego dnia Wasyl zrozumiał, że w teatrze nie ma granic i wszystko jest możliwe. Koniec.